Instrukcja przygotowania do pracy agregatu tynkarskiego. Przed przystąpieniem do pracy, pokryj wnętrze zbiornika silikonem w sprayu. Posmaruj wazeliną uszczelkę dekla zbiornika. Przepłukaj wąż materiałowy wodą. Otwórz zawór kulowy przy reduktorze. Przyciągnij do siebie ręką gałkę reduktora, następnie przekręć ją w lewo, aż poczujesz opór. Podłącz przewód pneumatyczny do reduktora ciśnienia przy zbiorniku i do kompresora. Podłącz przewód doprowadzający powietrze do pistoletu natryskowego. Włącz kompresor i ustaw go na ciśnienie maksymalne. Kompresor powinien mieć minimum 2 tłoki i mieć możliwość sprężania powietrza na ciśnienie minimum 8 bar. Sprawdź przepływ powietrza przez pistolet natryskowy. Powietrze powinno przepływać mocno i bez problemu. Podłącz przewód materiałowy do dolnego wylotu zbiornika. Przygotuj materiał zgodnie z zaleceniami producenta. Wlej materiał do zbiornika. Zamknij zbiornik. Zamknij odpowietrznik zbiornika. Otwórz zawór kulowy przy dolnym wylocie zbiornika. Zwiększaj ciśnienie w zbiorniku do momentu swobodnego przepływu materiału.
Zamknij zawór kulowy przy dolnym wylocie zbiornika. Podłącz przewód materiałowy do pistoletu natryskowego. Przepuść materiał przez pistolet natryskowy. W tym celu zamknij zawór powietrza znajdujący się przy rączce pistoletu. Naciśnij i zablokuj spust pistoletu. Odkręć dyszę natryskową. Otwórz zawór kulowy przy dolnym wylocie zbiornika. Jeżeli materiał przepływa prawidłowo, możesz zamknąć jego dopływ. Załóż dyszę natryskową do pistoletu. Odblokuj spust i otwórz zawór powietrza przy rączce pistoletu. Otwórz zawór kulowy przy dolnym wylocie zbiornika. Możesz przystąpić do natrysku materiału. Materiał nakładaj ruchem okrężnym. Możesz regulować ilość wypływającego materiału, zwiększając ciśnienie w zbiorniku agregatu. Jeżeli kamyk tynku odbija się od ściany, zmniejsz ciśnienie powietrza na prawym reduktorze ciśnienia.